Marcin zajechał. Cześć Mariusz.
Siema. Ja tu Marcinowi muszę y, pokazywać, jak to się robi, nie?
Marcin zajechał. No.
No.
Ktoś musi.
Jo.
Zobacz, jak ładnie robi.
Formuję.
Się rozumieją na migi, to.
Popisuje się, co? <laughs> Tak mniej więcej uformujemy kopczyk.
Okej.
Łamie luka.
Nagle jak jeździ on. On zawsze jak mówię poczuje trochę lodu, to od razu chce driftować. Taki niewyżyty drifter. Wiesz? Widzisz go?
Zobacz, zobacz, zobacz go!
Widzisz go?
Wariat! O, zobacz, jak mnie słucha. Zobacz.
Teraz niech stanie, niech się zatrzyma.
Dobrze robi Marcin, zobacz.
A, poszedł. Pani widać rajdowiec <laughs> jechała.
Jo.
Nie patrzała tam na klocek czy nie klocek, jechała. Z tyłu Marcin ma klocek, to wiesz.
Teraz zobacz, Luka uzupełni. Luka uzupełni teraz.
I wiedziałem, że
I będzie baja. On to będzie ubijał jeszcze?
No trochę jo.
Szaleniec.
To słabo ubije, co?
Trochę lepiej ubije jak siuntka, nie? Za lekka by była troszeczkę. <laughs> Nie?
Mhm. <laughs> Straszysz mnie! <laughs> Patrz na jego, jak mnie wystraszył. Szaleniec! Ty, ten Marcin to jest szalony! Wystraszył mnie!
Trochę też utrampie. To się ugniecie tutaj.
Dobra, muszę folię wziąć.
Uważaj! Bo ci będziesz kulał. Kulululu. Kulki.
No, przepchnę go. <laughs> Będzie od tyłu jechał. <laughs> Zobaczymy, co on tam po poradzi teraz. Znowu jak na śniegu idzie. <laughs> Niech ma trochę zabawy, nie? <laughs> O, będzie dziura czy nie będzie? Dobra.
Ten tam rozlewa albo o, trochę się zrobiło.
Jo, on pójdzie na najszybsze skarmianie teraz.
O.
Tylko ja na razie do, jeszcze mam do wtorku sobie poprzełożone.
No tak.
Czyli w środę pójdzie. Tamty już zostaw, ej.
Tamtych już nie, nie dziób.
To jest co? Agent.
Musi mieć plac.
Tamten pójdzie, czyli na przyszły <laughs> tydzień.
On musi mieć plac.
Jo. U.
Kulki lepi. Bawi się teraz.
Bałwana sobie robi.
Bałwana.
O, ta nie ucierpiała. To są dwie. Tam jedna ma dziurkę i tutaj ta mała taka.
No, widzisz?
No.
Musisz mu to policzyć teraz.
Jo, jo, ja to zapamiętam. <laughs> Co mówisz?
Mówię, że sobie odpiął obciążnik, tak?
Tak.
Bo zgarniał nim.
Tak. Zgarniał.
Tak byś mógł w kółko tam chodzić tą łopatą.
<laughs> Teraz już tylko na koniec pójdę. Jak się udeptało, nie?
No.
Mała pryzemka się zrobiła z takiej loli. <laughs> Nie?
Tak. Całkiem małe to się zrobi. W stylu ton.
Teraz już raz przy raz pojeździ i będzie. Tylko trochę podgarnę i się okryję folią, a to opony i gitara. Jeszcze cały czas paruje, nie?
Tak, paruje.
To dobrze. Nie?
Musi być dokładnie, ładnie uklepane.
<laughs>
Żebyście wiedzieli. Wałek taki jeszcze od ciasta ci przyniosę.
Nie, to tego Cambridge'a weźmiemy.
No.
Się śmieje, nie? Ale będzie ładnie wyglądać.
No, ładnie.
Widzisz? <laughs>
Trump, Trump.
O, już zbliżamy się do końca. Już Marcin tam ostatnie podjazdy robi. Michał ładnie tutaj urównał. Łopatką wszystko. I będzie nakrywana folia. I tamte opony, które już czekają. No, ugnieciony jest. Teraz Marcin jedzie do siebie, a Michał będzie okrywał. Musi jeszcze sobie obciążnik zabrać swój. Co, masz tam całkiem do końca?
Jo.
Tu mam nóż.
Tu masz nóż?
Mhm.
Okej.
A, to ten, ten, ten owiniesz jeszcze przecież, tą folią jeszcze owiniesz.
Co?
Bo jeszcze ci zostanie, nie?
Jo. To jeszcze będzie.
No, to teraz musisz w to owinąć z powrotem.
Tak.
Taśmą się wtedy albo czym zrobi i będzie.
Co?
Taśmą albo sznurkiem, nie?
Cukierek, jo.
Cukierka, tak. Cukierka zrobisz i masz. Te druciki, no.
Jest na tym co było i będzie po robocie.
Tak, te druciki, a później można jeszcze z, z taśmą jakąś, nie?
<laughs> Tak tam na razie idzie.
No, jak tak, jakoś ci idzie.
Bardzo dobrze, nie?
Jo.
Następna przyczepa z oponami idzie. Tam na pryzmę jedzie. Tych opon trochę idzie na to. Nie można mówić, że mało. Troszkę dosyć sporo. Tu zobaczcie, już troszkę jest. Teraz znowuż Michał na tym lodzie. Jest ujeżdżone teraz. O, a blokada i poszło. Super. Jeszcze trochę jest do ułożenia, zobaczcie, widzicie? No, tylko boki są tak. Nie, Mich.
Zaś było ślizgo.
Zaś jo.
O, tutaj to trzyma.
No. Trzyma jeszcze. Wypchane, wiesz?
Nie, bo ja nie zapinałem.
Tak, nie było za, za, nie było zapięte, tak.
Tu jest śnieg. Nie, bo jest śnieg, nie, żeby nie rozszczelnić tej góry.
I dlatego teraz... O, uważaj. O. Możesz układać dalej.
Tak to wygląda.
No. Tak to wygląda, tak.
To już będzie dość tak przyklepane, ja myślę.
No zobaczysz.
Dobrze, że nie wskoczyło na folię, bo by jeszcze przedarło. No, Michał układa. Mariusz jedzie. Gdzie ty jedziesz? Gdzie jedziesz?
Bek!
Wek jedziesz?
Do panny!
Do panny.
Jo.
Zobaczcie. Do panny.
A, widzisz, muszę się wy wywieźć z domu, co nie, co nie?
A ty złodziejaszku.
No. No.
<laughs>
<laughs> Możesz zgasić światło.
Mogę zgasić, zaraz gaszę. No, ale żeś to zapalił jeszcze ty. <laughs> Mój stroiczek. No nie, to nie jest ukradzione. To Paulinka dostaje i jej mama będą się cieszyć.
Jo. Jo.
No, pa szerokiej drogi.
Odbo odbodzione. Ty, tu są jeszcze felgi, to trzeba na złom wywieźć.
No, słuchaj, pozdrów tam w domu i daj znać, jak zajedziesz.
Dobra.
Pa, pa.
Jo, pa.
No, tak więc mogliście sobie zobaczyć mój stroik, który możecie też zobaczyć na moim kanale. Inne stroiki na kanale Asia Żona Bodzia. No, nie?
Co?
Stroik miał zapalony.
Wziął?
Wziął dla Pauliny, o. No. Niech też mają coś ze świąt. No, samorobne takie. To jest takie fajne dostać coś, ja myślę, tak od kogoś, nie?
Chyba tak.
No, własnoręcznie zrobione. O. I tak to idzie tutaj Michałowi. Michał, jeszcze będziesz musiał jechać po te opony, to nie starczy. Bo my co?
Całe będziemy ukrywać.
Góra już nie?
Co?
Górę już nie?
Nie no, tam co jakiś czas jo, czy całe ty myślisz?
No tak ja myślę chyba całe to tymi oponami.
Lepiej, myślisz?
No, bo zawsze wiesz, jakoś tak... Tylko że wtedy będziesz miał gorzej, nie? To położyć. Ostrożnie trzeba, nie? No, my kończymy już. Tutaj to nagrywanie ja kończę.